Mam dla Was bardzo smutną informację. Lego Hidden Side dobiegnie końca. Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, a w dzisiejszym materiale taki króciutki odcineczek, czyli, że niestety seria Lego Hidden Side dobiegnie końca. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do smutnego oglądania.
I give you my heart.
Jak dla mnie seria Lego Hidden Side miała wielu fanów, w tym mnie. No i oficjalnie dostaliśmy taką informację, że ona będzie usunięta. W przyszłym roku wszystkie zestawy znikną z produkcji oraz sama aplikacja też zostanie usunięta najprawdopodobniej, tak jak to było z Merlok dwa kropka zero i tak jak to było z Nexo Knights. No i co, no mi się przynajmniej wydaje, że jest to spowodowane tym, że yy, no tak, no państwo wybrało, ponoć <laughs> będzie takie coś, że jak dzieci w Halloween będą <laughs> chodzić z cukierkami, u nas w Polsce oczywiście, po domach, znaczy z cukierkami, no w przebraniach, żeby brać cukierki na Halloween normalne, nie? No to, no to rodzice będą płacić pięćset złotych kary, tak jest. <laughs> Ponoć mm, ogólnie nasze państwo powiedziało, że przez... Właśnie nie jest to nasze święto, więc nie może być obchodzone, więc za to dostanie pięćset złotych kary dziecko, więc troszkę <laughs> kiepsko, naprawdę bardzo kiepsko. No i mi się też wydaje, że może przez to, no bo jakby seria Lego Hidden Side też nawiązuje do Halloween troszeczkę, też są tam jakieś takie zwiawy i tak dalej, i tak dalej. Ja się tego spodziewałem, że seria Lego Hidden Side prędzej czy później zostanie usunięta, ale jak się spodziewałem, no to zaraz wam właśnie opowiem. Ym, nie wiem, czy pamiętacie serię Lego Chima. Ona zapoczątkowała takie, taki, jakby to powiedzieć, hmm, reakcję <laughs> łańcuchową, albo po prostu łańcuch takiej serii. No i właśnie ona była taką pierwszą serią łańcuchową, że tak się wyrażę. Tak będę mówił w tym odcinku. No i Lego Chima miała swoje trzy y, sezony. Tam kilka fal zestawów, ale ogólnie chodzi mi o sezony. Były ich trzy. Tak jest, trzy, no bo ten pierwszy, gdzie Kragel walczył z Lawalem i y, walczyli z tymi złymi plemionami, tymi normalnymi z Chimy. Drugi to był ten z zewnętrznej krainy, gdzie wychodzili te nietoperze, pająki, yy, to były chyba skarabeusze czy coś tam. No i ogólnie to tam oni wychodzili, nie, skorpiony, sorry, <laughs> skorpiony. Oni tam wychodzili, z nimi walczyli, a sezon trzeci to był właśnie ten z lodowymi wojownikami, mamutami, tygrysami i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie na tym zakończyła się Chima. W, w ostatnim numerze magazynu z Lego Chima dostaliśmy informację, że już za niedługo ukaże się pierwszy numer Lego Nexo Knights, no i seria Lego Nexo Knights została jakby zastępcą serii Lego Chima.
No i właśnie w tej oto serii Lego Nexo Knights mm, dostaliśmy również trzy sezony. Pierwszy to był ten, w którym walczyli z magmowymi potworami, drugi to z piorunowymi potworami, a trzeci, yy, czyli ostatni sezonik, który nawet nie został wyemitowany jako kreskówka, podobnie może być z Hidden Side, ale o tym za chwileczkę, yy, właśnie był z cyberwojownikami, którzy nie byli zbytnio zróżnicowani, no i też nie było z ich kreskówki, więc ten sezon był troszkę bez sensu. Znaczy ogólnie jest to mój ulubiony pod względem zestawów, ale pod względem kreskówki chyba drugi. No i na tym też się Hidden Side Nexo Knights skończyło i dostaliśmy informację, że, za, że też kiedyś tam się zobaczymy, czy coś, mam nadzieję, że się kiedyś zobaczymy. Tak chyba było napisane, nie? No i właśnie wtedy, z tego co pamiętam, rok później dostaliśmy informację, że będzie serial Lego Hidden Side. Dostaliśmy pierwsze zdjęcie, pierwszy plakat z tej serii, który teraz Wam się wyświetli, jeżeli go dalej znajdę w mojej galerii, a jeżeli nie, to, to, no to sorry, po prostu znajdźcie sobie w Google. I ten. I właśnie dostaliśmy tą informację, były też przecieki lekkie zestawów, na przykład bardzo widoczny i bardzo podobny do swojego wydanego oryginału był właśnie, jak to było znowu, ta karczma? Nie, to się nie nazywało karczma. To z tymi krewetkami, gdzie był szef Enzo i ogólnie ta krewetkowa, czekajcie, zaraz wam, zaraz sobie przypomnę. Dobra, nie pamiętam. Powiedzmy, że krewetkowa chata. No i ona tak mniej więcej wyglądała yy, tak samo jak jej oryginał. No i później właśnie też z tej oto serii mieliśmy pierwszą falę zestawów i też pierwszy sezon naszej kreskówki na antenie, albo raczej po prostu na stronie internetowej, na YouTubie, no na kanale Lego. Mieliśmy tam właśnie serial, no i był sezon pierwszy i pierwsza fala zestawów, w którym oczywiście dostaliśmy chyba najwięcej zestawów z wszystkich trzech fal. Potem była druga fala właśnie na początku tego roku, dwa tysiące dwudziestego. Oraz teraz dostaliśmy trzecią falę. I ja już miałem takie teorie, chciałem nawet zrobić odcinek, ale jednak nie. Jednak pomyślałem, że nie. No bo tak, no mieliśmy już trzecią falę, tak jak w Chimie, tak jak w Nexo Knights, więc też mi się wydawało, że niestety Hidden Side również zostanie usunięte. No i cóż, dostaliśmy taką informację. Tak więc podsumujmy sobie dzisiejszy odcinek. Wychodzi na to, że wszystkie zestawy zostaną usunięte z produkcji, cała ta aplikacja do łapania duchów również, więc naprawdę, naprawdę kiepsko. Ja bardzo lubiłem serial Lego Hidden Side, nie wiem jak wy, napiszcie mi w komentarzu. No i właśnie mm, aplikacja też troszeczkę się znudziła. Ja bym dodał w tym nowym sezonie jakieś nowe piorunowe duchy, które by tam łaziły po tej aplikacji, a nie znowu te same. Więc no, jak dla mnie bardzo szkoda. Nie wiem. I teraz jeszcze kolejna rzecz, że właśnie po tej serii serią zastępczą będzie Lego Mario. Jak dla mnie Lego Mario na początku wydawało się ok, ale teraz doszedłem do wniosku, że wygląda ono po prostu jak duplo. No bo nie oszukujmy się, Mario składa się z nóżek połączonych z swoimi szelkami i ogólnie spodniami. Drugim elementem jest taki generator ogólnie tego wszystkiego, czyli tam mamy ten dysk czy coś, gdzie Mario może ruszać oczami, buzią i właśnie ten element to jest To jest właśnie y, brzuch połączony z głową. No i do tego też otrzymujemy uszy, no one są groszkami, no ale tego powiedzmy, że nie liczymy, więc jakby Mario składa się z trzech modułów, czyli właśnie te nóżki z spodniami, brzuszek cały z głową, którą nie może nawet ruszać, więc troszkę kiepsko, no i właśnie jego kapelutek i to jest w sumie cały Mario. Mamy kilka klocków na krzyż, w których możemy się bawić. No rozumiem, że dla osób, które mm, w latach dziewięćdziesiątych grały sobie w Mario na Nintendo pierwszym i tak dalej, i tak dalej, może to być fajna seria, taka przynajmniej, mm, no wiecie, sentymentalna, przynajmniej sentyment jakiś tam powróci, no ale dla mnie, no mnie to na początku ruszało, no pomyślałem, wow, super, nowa seria, może będzie okej, ale potem jak się dowiedziałem, że będzie ona zastępowała świetną, jak dla mnie serię Hidden Side, no to się zawiodłem, no, jak dla mnie kiepsko, więc też liczę na to, że, znaczy liczę, no, z moich <laughs> obliczeń wynika, że też właśnie będą trzy sezony, właśnie po prostu trzy fale zestawów z Mario, a potem znów będzie jakaś nowa seria, albo Mario zakończy to wszystko. Nie wiem, jak ma być kolejna seria, na przykład, yy, pomyślmy sobie szczerze, no, no sam nie wiem, z Zeldy też ma być taka elektroniczna rzecz, no albo z jakiejś innej gry, <laughs> albo z tego, z G T A też by było <laughs> fajne, ale ten gościu w wersji klockowej, duplowej by naprawdę śmiesznie wyglądał. W ogóle ten mój kuzyn mówi, że Mario wygląda jak Brickheadz, no i to też w sumie prawda, no ale Brickheadz jest złożony z dużo, dużej ilości elementów, no bo jakby są jego zestawy osobne, a tutaj mamy jedną dużą figurkę, która jak dla mnie po prostu jest uduplowianiem się Lego, tak jak to mówi nasz, yy, nasz ulubiony youtuber Klockozaur. Jeden z ulubionych, żeby nie, żeby nie tutaj ktoś nie osądził, że on jest ulubiony, więc tutaj jeden z ulubionych youtuberów, Klockozaur, właśnie używa takiego słownictwa, w sumie ja też, uduplowanie się Lego. Tak więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy jest Wam przykro z tego powodu. Myślę, że większość osób tak, no bo Monster Fighters też była fajna seria, potem jakby nie zastąpiło, no ale biło mocno te Hidden Side do Monster Fighters. Też mieliśmy tam kilka właśnie takich zestawów do niego bitych. No i też Lego brakowało takiego zamku, również mieliśmy go w Hidden Side. Fajne duchowe klimaty, świetne główki, super torsy w, w niektórych przypadkach nawet. Weźmy sobie grabarza z tego mm, cmentarza, grabarza z cmentarza, nawet się zrymowało. No naprawdę, było masa fajnych torsów, masa fajnych nadruków w serii Hidden Side, no i masa też fajnych klocuszków, takie jak na przykład te pazury albo coś takiego. No nie wiem, po prostu będę tęsknić tą serią niemiłosiernie i też mi się wydaje, że tak za dwa, trzy, cztery lata te zestawy będą tak drogie, że ja nawet nie będę ich teraz rozbierał, żeby za kilka lat je sprzedać za naprawdę grubą kwotę, bo na przykład Monster Fighters też, mm, właśnie sama Mon- Monster Fighters też jest y, teraz naprawdę trudno dostępna, jeżeli chodzi o kupno, no i też nieco drogie. Tak więc ja Wam jeszcze raz wielkie dzięki, a raczej nie dzięki ku stronie Lego, że usuwają Hidden Side, no ale też się to pewnie wiele osób przejadło. Dajcie znać w komentarzach, czy będziecie smutni i tak dalej, i tak dalej. Tak więc no, cześć.